Wielkanoc w miasteczku Wydra była zawsze czymś więcej niż tylko świętem. To był czas rodzinnych spotkań, pachnących mazurków i głośnych rozmów przy stole, czas wspomnień i tradycji. Dla większości mieszkańców chwila zatrzymania. Dla Eryka, 35-letniego mechanika z warsztatu przy drodze 14, to miał być pierwszy raz od lat, kiedy zamierzał odłożyć klucze francuskie na bok i spędzić niedzielę z siostrą Leokadią i jej trójką dzieci. Eryk nie był typem człowieka, który mówił wiele. Zwykle wolał milczeć i słuchać, rękami wyrażając więcej niż słowami. Ale kiedy obiecał coś rodzinie, to dotrzymywał słowa. Dlatego gdy tamtego ranka starannie zapakował ciasto z rabarbarem, które upiekł sam, co było wydarzeniem samo w sobie, i już miał ruszyć w stronę domu siostry, nie spodziewał się, że jeszcze nie dziś usiądzie przy wielkanocnym stole. Telefon zadzwonił dokładnie wtedy, gdy zamykał drzwi swojego starego Forda. Numer nieznany. Zastanawiał się przez chwilę, czy odebrać. Z reguły nie odbierał nieznanych. Ale coś, może ten cichy głos w głowie albo po prostu intuicja, kazało mu przesunąć zieloną słuchawkę. Dzień dobry, tu patrol drogowy. Otrzymaliśmy informację, że najbliższy warsztat czynny dziś to pana. Mamy rodzinę z dzieckiem na drodze za wiaduktem, zepsuł im się samochód. Są z innego miasta, nie mają pomocy. Możemy ich do pana skierować? Eryk milczał przez moment. Spojrzał na pakunek z ciastem. Pomyślał o Leokadii. I o tym, że sam kiedyś spędził święta w aucie, na zimnym parkingu, z zepsutym termostatem i żołądkiem pełnym zimnych hot dogów. Powiedzcie im, że zaraz tam będę, powiedział krótko. Droga za wiaduktem była pusta, aż w końcu dostrzegł stary, zielony kombi zaparkowany na poboczu. Obok samochodu stali kobieta w granatowej kurtce, nastolatek z telefonem i mężczyzna z zaciśniętymi ustami. Dziecko siedziało w środku, ubrane w pastelowy sweter, wyglądało na znudzone, ale spokojne. Eryk podjechał, wysiadł, skinął głową i podszedł do maski auta. Eryk. Mechanik, powiedział tylko. Lidia, odpowiedziała kobieta i podała mu rękę. To mój brat, Rysiek. A to mój syn, Olek. Jesteśmy z Roi. Mieliśmy dojechać do mojej mamy, ale coś zaczęło dymić spod maski. I teraz, no cóż. Wielkanoc na poboczu. Eryk otworzył maskę i nie odezwał się przez dobre 10 minut. Oglądał, macał przewody, zaglądał pod podworze. Na koniec wstał, otarł dłonie o szmatkę i spojrzał na rodzinę. Układ chłodzenia. Pęknięty wąż, cieknie płyn.
Nie pojedziecie dalej, chyba że to załatam, a potem i tak dojechać musicie gdzieś do warsztatu, gdzie wymienią część. Albo urwał. Albo? Spytała Lidia. Albo holuję was do mnie. U mnie to zrobię dzisiaj, jak się pospieszę. Ale to potrwa kilka godzin. Olek spojrzał na matkę. Dziecko w środku zaczęło płakać, znudzone czekaniem. Rysiek wyglądał, jakby miał ochotę walić pięścią w maskę. I wtedy Lidia zrobiła coś dziwnego, usiadła na poboczu i zaczęła się śmiać. Przepraszam, to przez stres. Coś czuję, że ta Wielkanoc zostanie w pamięci. Eryk nie odpowiedział, ale jego usta uniosły się lekko w kącikach. Gdy dojechali do jego warsztatu, był już późny poranek. Na stole obok kluczy leżało ciasto rabarbarowe, teraz już niepotrzebne. Rysiek pomógł mu wciągnąć auto na podnośnik, a Olek z dzieckiem usiedli na ławce obok, dzieląc się jedynym batonem, jaki został w plecaku. Kawa? Herbata? Zapytał Eryk. Gdy przytaknęli, wyjął z szafki termos i zaczął gotować wodę. W warsztacie zapach zaczął mieszać się z czymś innym niż smar i olej, z domem, z ciepłem, z historiami. Lidia opowiadała, że jej mąż nie żyje od 3 lat, że Olek ma za tydzień konkurs matematyczny, że mała Zosia boi się hałasu i uwielbia żółte motyle. Eryk słuchał, pracując, a kiedy usłyszał o motylach, sięgnął do skrzynki i wyjął stary brelok w kształcie motyla, który kiedyś dostał od pewnej kobiety. Podał go dziewczynce. Uśmiechnęła się pierwszy raz od początku całego zamieszania. Gdy skończył, było już po południu. Auto znów działało. Rodzina była gotowa jechać dalej, ale nikt się nie spieszył. Rysiek zaproponował, by zostali chwilę, wypili jeszcze po herbacie. Lidia patrzyła na Eryka z czymś trudnym do zdefiniowania, może wdzięcznością, może ciekawością. Dziękuję, powiedziała w końcu. Nikt nie musi rezygnować ze swoich świąt, by pomagać obcym. Eryk wzruszył ramionami. Czasem trzeba. Nie wiedział jeszcze, że ta decyzja zmieni wszystko. Bo rodzina, którą właśnie odholował z pobocza, miała swoją własną tajemnicę. A prawda miała ujawnić się szybciej, niż ktokolwiek mógłby przewidzieć. Gdy samochód Lidii zniknął za zakrętem, Eryk został w warsztacie sam. Nagle zrobiło się zbyt cicho. Przez chwilę wpatrywał się w pustą filiżankę po herbacie, potem w brelok motyla, który wcześniej trzymał na półce przez lata, a teraz zniknął razem z małą Zosią. Coś w tej rodzinie go poruszyło. I nie chodziło tylko o to, że pomógł. Było coś dziwnie znajomego w sposobie, w jaki Lidia patrzyła mu w oczy. Albo może w głosie jej brata Ryśka, który przy pierwszym poznaniu wydawał się oschły, ale przy pracy okazał się bystrym, pomocnym gościem, który znał się zaskakująco dobrze na silnikach. Eryk nie miał wielu ludzi wokół siebie.
Po tym, jak jego ojciec zmarł nagle, a matka wyprowadziła się do siostry pod Toruń, jego świat skurczył się do śrub, narzędzi i radia grającego stare kawałki rocka. Ale teraz poczuł brak. Jakby coś odjechało z tym kombi, coś, co mogło zostać. Następnego dnia nie planował pracować, ale położył się późno i wstał wcześnie. Jakby czekał, że ktoś wróci. I wtedy stało się coś, co rozciągnęło cienką nić dziwnego przeczucia aż do granic. Na kłamce drzwi warsztatu wisiała reklamówka z torbą termiczną. W środku był pojemnik z jajkami faszerowanymi pieczarkami, kartka i zdjęcie. Na kartce widniało tylko jedno zdanie: to był najpiękniejszy wielkanocny obiad, jaki mieliśmy od lat. Dziękujemy. A zdjęcie? Zdjęcie było stare, zniszczone, ale Eryk poznał je natychmiast. Przedstawiało jego ojca. Z Ryśkiem. Stali obok siebie w jakimś starym warsztacie, może sprzed 30 lat. Młodszy Eryk był wtedy dzieckiem, miał może 4 lata. A zdjęcie ewidentnie zrobiono tamtego dnia, gdy jego ojciec zniknął z życia na kilka dni pod pretekstem wyjazdu służbowego. Eryk poczuł zimny dreszcz. Rysiek znał jego ojca? Przez cały dzień nie potrafił się skupić. Chodził po warsztacie, odkurzał rzeczy, których nigdy nie odkurzał, układał śrubki kolorami. Ale wciąż wracał myślami do zdjęcia. Do Ryśka. Do tej dziwnej więzi, która od początku wydawała się znajoma, choć nie nazwana. Wieczorem nie wytrzymał. Wykręcił numer z notatki, którą Lidia wcześniej zostawiła na wszelki wypadek, jakby coś z autem się działo. Po kilku sygnałach odebrała. Halo? Tu Eryk, mechanik. Chciałem zapytać. To zdjęcie. Cisza. Wiedziałam, że zapytasz, odpowiedziała w końcu, my też długo nie wiedzieliśmy, kim jesteś. Co masz na myśli? Rysiek był twoim ojczymem. Przez 5 lat. Wtedy, kiedy twój ojciec zniknął, mieszkał z nami. Myślał, że nie ma już rodziny. Że wszystko spalił. Ale potem, kiedy zrozumiał, co zrobił, próbował wrócić. Ale było już za późno. Twoja mama nie chciała go znać. Nigdy cię nie zapomniał. Ten brelok z motylem, to on go kiedyś kupił dla ciebie na jarmarku. Eryk poczuł, jakby ktoś uderzył go w klatkę piersiową. Próbował coś powiedzieć, ale głos utknął mu w gardle. Rysiek nie wiedział, że tam będziesz. Nie chciał cię widzieć, jeśli nie był pewny, że to ty. My też nie byliśmy pewni. Ale potem, po tej herbacie, po tym, jak spojrzałeś na Zosię, wiedzieliśmy. Dlaczego mi nie powiedzieliście?
Bo to nie miało być wasze ostatnie spotkanie, odpowiedziała cicho Lidia, ale może najpierw musieliście się poznać tak po prostu. Bez przeszłości. Następnego dnia Rysiek zjawił się w warsztacie sam. Bez słów podszedł, podał rękę, a potem wyjął z kieszeni coś małego. Stary kluczyk z inicjałami IJB, Janusz Borkowski, ojciec Eryka. To był jego ulubiony. Używał go tylko przy silnikach, które uważał za trudne przypadki, powiedział i uśmiechnął się krzywo, chyba masz po nim rękę do takich. Eryk wziął kluczyk. Wtedy nie potrzebował już słów. Wiedział, że cokolwiek ich kiedyś rozdzieliło, właśnie dostało drugą szansę. Ale to jeszcze nie koniec. Bo Zosia, która dostała brelok motyl, nie tylko go zachowała. Ona zaczęła o nim opowiadać. I przez nią historia trafiła dalej, niż się spodziewali, a tajemnica miała jeszcze jeden rozdział, o którym żadne z nich jeszcze nie wiedziało. Minęły 2 tygodnie. Codzienność Eryka nie wróciła już do tego, co znał wcześniej. I nie dlatego, że zmienił sposób prowadzenia warsztatu, ani dlatego, że zaczął nagle słuchać radia głośniej. Chodziło o coś cichszego, bardziej podskórnego. Jakby życie zyskało nowe światło, nie oślepiające, ale łagodne, takie, które nie parcy, tylko rozjaśnia kąty wcześniej zapomniane. Rysiek bywał coraz częściej. Nie mówili wiele, ale gdy jeden sięgał po klucz, drugi podawał nasadkę. Ich współpraca była niemal organiczna, jakby ciało pamiętało, co serce dopiero nadrabiało. Zosia wpadła raz w sobotę z Lidką, jak nazywała teraz matkę Eryk. Niosła rysunek, motyl siedzący na wielkiej nakrętce. Na dole napisała, u Eryka wszystko naprawia się lepiej, ktoś inny może by się zaśmiał. Ale Eryk wziął ten rysunek, powiesił nad biurkiem i przez chwilę stał w ciszy, z ręką na brodzie. Jakby znów miał 4 lata i szukał zrozumienia w twarzy ojca. Tego samego dnia do warsztatu przyjechało coś, czego nikt się nie spodziewał, srebrny van z logo regionalnej stacji radiowej. Prowadząca audycję Historię z pobocza dostała maila. Od Olka. W liście chłopak opisał mechanika, który uratował ich święta. Który nie zapytał o pieniądze. Który nie zadał żadnych warunków. Który usiadł z obcą rodziną przy herbacie i podał brelok, mający większą wartość niż złoto. Radiowiec chciał tylko krótkiej rozmowy. Ale nagranie zyskało ogromne zainteresowanie. Widzowie pisali listy. Ktoś namalował obrazek inspirowany opowieścią Zosi. Jakiś nauczyciel odtworzył audycję na lekcji wychowawczej. A właściciel lokalnego sklepu ze sprzętem samochodowym przysłał Erykowi nowy zestaw kluczy z grawerem, za to, że nie pytasz po co, tylko robisz. Eryk nie lubił tego zamieszania. Gdy reporterka spytała, czy zawsze tak pomaga ludziom, odpowiedział tylko. Nie zawsze. Ale zawsze warto. I wtedy przyszedł list. Prawdziwy, papierowy, z pieczątką Urzędu Gminy w Rawie.
Zdziwiło go to, bo nigdy niczego tam nie załatwiał. Ale zawartość wstrząsnęła nim mocniej niż zdjęcie sprzed 2 tygodni. W środku było wezwanie na spotkanie dotyczące spadku po zmarłej osobie. Nie było nazwiska. Ale był załącznik, ksero testamentu sprzed lat. Sporządzonego ręką matki Ryśka. Okazało się, że przez wiele lat trzymała w tajemnicy małą działkę z domkiem letniskowym i niewielką szopą w lesie. W testamencie zapisała ją synowi mojego syna, jeśli kiedyś się odnajdzie. To był Eryk. Rysiek potwierdził wszystko. Łamiącym się głosem, przy stole warsztatowym, z herbatą zamiast piwa, powiedział. Mama nigdy cię nie poznała. Ale wierzyła, że pewnego dnia los cię do nas doprowadzi. I doprowadził. Eryk nie potrafił mówić. Wziął tylko kartkę, spojrzał na stary adres i wiedział, że musi tam pojechać. Domek był mały, ale ciepły. Pokryty mchem, skrzypiący, pachniał sosną i popiołem. W środku znajdowały się tylko trzy rzeczy: stare radio, notes z przepisami i fotografia kobiety z małym dzieckiem, którego Eryk nie rozpoznał, ale wiedział, że to on. Płakał. Po raz pierwszy od lat. Po cichu. Jak ktoś, kto nie płacze z żalu, tylko z ulgi. Wrócił do miasta i nie powiedział nikomu o tym, co znalazł. Ale od tamtej pory zamykał warsztat w każdą pierwszą sobotę miesiąca i jeździł do domku. Czasem z Ryskiem. Czasem z Litką i Zosią. Raz nawet z całą klasą Olka, która przyszła posłuchać o mechaniku z radia. Pewnego dnia ktoś przyniósł stary motor, kompletnie rozklekotany. I kiedy Eryk go naprawiał, Zosia usiadła obok i zapytała. Wujku Eryku, a czy naprawdę wszystko da się naprawić? Mechanik przestał pracować. Spojrzał na nią długo, poważnie, jakby ważył każdą odpowiedź. Nie wszystko. Ale czasem wystarczy, że ktoś się postara. I to był jego sposób, nie na naprawianie rzeczy. Na naprawianie ludzi. Bo nawet jeśli motyle żyją krótko, czasem wystarczy jeden, by poruszyć powietrze na tyle, żeby coś, co dawno uznane za stracone, znów zaczęło oddychać.